Dzień dobry, witam. Sytuacja wygląda tak, że garaż <laughs> wygląda tak, jak wyglądał. W sumie tylko tam są zrzucone jakieś cegiełki czy coś. Trochę gruzu, trochę śmieci. Pompa, bo do kanału trochę wody naleciało przez roztopy i tak dalej. Piec stoi tu, a nie tam. Mamy zrobioną instalację już. We wszystkich gniazdkach jest prąd. Elegancko. Tutaj też trochę śmieci, ale to się ogarniemy wszystko jutro. Tutaj ładnie mamy zrobiony prąd. Światło. W kanale też będzie gniazdko i lampa. Tą lampę przerobimy na kółka, żeby było jeżdżące. A tutaj jak wylejemy posadzkę. Mieliśmy kończyć ten kanał, ale też się w sumie nie nagrywaliśmy tego tutaj, jak te cegły były murowane u góry, kątownik spawany i tak dalej. No i później to już jak wczoraj <laughs> patrzyłem, to już minęło 8 miesięcy od czasu, jak wstawiliśmy ostatni film właśnie z garażem, z kanałem. Ale co, no trochę czasu brakowało, trochę też pieniędzy brakowało, a chęci to w ogóle przez tą zimę i tak dalej. Także teraz działamy. Jak się uda, przy dobrych wiatrach to jutro jest piątek, jutro może wylejemy chudziaka. Przywieziemy jeszcze trochę gruzu, wylejemy chudziaka. A tak to chyba na razie tyle. Nie ma co więcej nagrywać. Panie, uspokój się, bo jak pierdolnę, to uderzę.
Kurwa, sobie świecisz czy mi?
No kurwa, świec.
<laughs> Jak go objął?
<laughs> Idealnie. Tak jak powinno być. Dobra, czyli teraz tak. Mamy tutaj masę, która powinna iść tu, a idzie przez przełącznik, żeby działało światło. Dobra. Teraz tak. Tutaj wychodzi na światło, czyli jest dobrze. I teraz tak, gniazdko. Tu jest od gniazdek, który musi być razem z tym. Musi wchodzić do jednego S-a. Dobra, to schowamy na razie za to. Mamy ten jeden tu.
Elektryk.
Ty.
Zna się na robocie.
Łęcina, przecież powtarzałem, my nie robimy w elektryce. A ja powtarzałem, do interesów trzeba mieć łeb na karku, a nie w dupie. Fucha się trafiła, to bierzemy.
Nie mówię, że po 5 minutach to się wyłącza?
Co?
Nie mówię, że po 5 minutach się wyłącza?
5 albo 10. Nie wyłącza.
Tylko wyłącza.
Przestaję nagrywać.
Nie.
Tak.
Nie.
Przestaję nagrywać.
Nie. Kończy nagrywanie. <laughs>
Specjalista za 300. To jest stabilizacja.
Stabilizację on ma wbudowaną.
<laughs> Jo kurwa.
No ma, serio.
Szkoda, że gimbal nie ma. Co to kurwa jest?
To jest trójny po prostu, żeby postawić aparat.
No, to szkoda, że na trójniku się nie trzyma.
On ma wbudowaną, optyczną. Jak trzęsiesz, to nic nie będzie widać na filmie.
Bez kitu.
Mi się w oczach trochę pierdoli, ale nie widzę.
Mów.
Move, now! Nie ma pału.
Ty. Co się z tą dzieje?
Patrzy się w ogień.
Czemu?
Nie patrz się, bo się na coś sikasz.
Doleję tu oleju, nie?
Czekaj na razie, a w sumie chuj.
Do głowy se kurwa dalej.
Mogłeś te serduszka wziąć, kurwa, te łapki. Byśmy nagrali tego TikToka, co mówiła Naomi.
Ty Bartosz, no możemy jechać po całą pełne, weźmiemy to, to, to. I przeskoczymy do sklepu na Złotów, jak coś chce ze sklepu.
On dobrze gada.
A ty co chcesz do sklepu?
Piwo.
Wiesz?
A ja bym chciał buziaka.
No i jak tam, siusiaczki? Gotowi na kosmiczne strzelanie?
Dobrze.
Ty kurwa.
Ej, bo źle nagrałem, jeszcze raz.
To wygląda, jakbyś se kurwa tasakiem przejechał po szyi.
No to przejechałem, nie? Zdarzyłem, chciałem podciąć. <laughs> Jak cię zobaczyłem.
Chudy też smutny jakiś.
Presja.
Czego?
Nie porównaj.
Ej, karton się zajął od rury, pa. Żar normalnie jest. Bez kitu.
Jo.
Pa, od środka normalnie się jara. Ty.
Bo to jest ty, bo to jest dziurka kurwa od tego druta.
Myślisz, że już wysechł?
A, gorący, kurwa.
Zdejmij go! Kurwa, się spali blacha.
<laughs> Bo to jest dziurka od pieca i chuj, nie?
<laughs> Jebnij go na ziemię.
Daj mi łopatę. Gdzie jest łopatka?
Każe łopatować i łopatować.
Czekaj, muszę się jakoś...
Tego typu światełko.
Taką prywatną sesję, wie pani, tak.
Nic.